Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Miało być tak pięknie, mieliśmy żyć w szczęściu, w harmonii, w cudownych nastrojach, w dobrobycie, mieliśmy opływać w luksusach, mieliśmy żyć 24 godziny na dobę, przepraszam, w demokracji, demokracja rano, demokracja w południe, po południu, na podwieczorek, wieczorem w nocy, zawsze, ciągle demokracja i naprawdę fenomenalne państwo, mieliśmy w takim państwie żyć, gdzie już ludziom będzie żyło się lepiej, kiedy uwolnimy się od tej dyktatury, kiedy naprawdę będziemy wolnymi ludźmi. Przecież tak miało być, kurczę. I co, moi drodzy, i co? Zbliża się rzeczywistość, emocje opadają i nawet takie zagorzałe już, takie no ludziki, które naprawdę już niemalże w sekciarstwo weszły, one już powoli otwierają oczy, bo moi drodzy, gruchnęła taka informacja pod tytułem Cios w kieszenie Polaków, minister podniósł opłatę. Skutki odczujemy od 1 stycznia. Chodzi o paliwo, ale to tylko jeden temat. Spokojnie, no przecież wam nie przeczytam wam, nie powiem wam o 10, 20, 50 tematach, więc dziś tematem przewodnim będą podwyżki paliwa. No benzynki, czyli to, co napędza gospodarkę, bo to się też przekłada na ceny w sklepach, ceny usług, kurierzy i to wszystko. Oraz dojazdy do pracy, wiecie, no wszystko, dosłownie wszystko. Wiecie co? Ja to się obawiam, że jak będzie naprawdę ciężko finansowo i oni nie spełnią tych swoich obietnic, ale to nie dlatego, że nie mogą, tylko dlatego, że po prostu oszukali, obiecując, to oni powiedzą, no ale my chcieliśmy, ale my nie możemy, bo przecież kurczę, ale my w takim złym stanie otrzymaliśmy to wszystko po tamtych, to my nie możemy. Jak podaje Money.pl, minister infrastruktury podwyższa stawki opłaty paliwowej na 2024 rok dla wszystkich rodzajów paliw o ponad 13%. Poinformowano w obwieszczeniu opublikowanym w Monitorze Polskim. Moi drodzy, ja tak sobie patrzę, kto jest tutaj ministrem. Ja chyba zrobię takie podsumowanie. Każdy obecny minister będzie prześwietlony, czyli kim on jest, czy on ma doświadczenie, jakie ma kompetencje, bo nie może być tak, że ministrem jest, to tak jakbym chciał dzisiaj zostać ministrem finansów, przecież ja nie mam zielonego pojęcia o tym. Ja nie mogę być. No ja nie mogę być. Czy ministrem rolnictwa, ja też nie mam zielonego pojęcia. A okazuje się, że tymi ministrami są ludzie, którzy totalnie się nie znają na tym, do czego zostali oddelegowani. Według opublikowanego w Monitorze Polskim obwieszczeniu w 2024 roku, czyli bardzo już, no niebawem już jesteśmy praktycznie jedną nogą, opłata paliwowa wyniesie 195 zł 74 grosze za 1000 litrów benzyny silnikowej oraz wyrobów powstałych z jej zmieszania z biokomponentami wobec 172 zł 91 groszy w tym roku, czyli podrożeje. Ktoś powie, ale to tylko 20 parę złotych na 1000 Litrów. Okej. 1000 litrów. Szybko pyknie, szybko pyknie, spokojnie. Opłata dla olejów napędowych, wyrobów powstałych ze zmieszania tych olejów z biokomponentami oraz biokomponentów stanowiących samoistne paliwa wyniesie 422 zł i 13 groszy za 1000 litrów olejów napędowych wobec 379 zł i 90 groszy w tym roku. Dla gazów opłata wzrośnie do 238 zł 98 groszy za 1000 kg wobec 211 zł 11 groszy w 2023 roku. Ceny paliw w Polsce. Co o nich decyduje? Moi drodzy, teraz widzicie, jest taka tabelka. Oni tutaj opublikowali taką tabelkę. Zobaczcie. Paliwo, na przykład my płacimy przykładowo 6,34, a ono kosztuje 3 zł 10 groszy, czyli połowę, połowę. To są durnowate opłaty, takie jak akcyza, opłata paliwowa, opłata emisyjna. Wiecie, o którą opłatę emisyjną chodzi? No o te CO2. Ja to się zastanawiam, kiedy ludziom wprowadzą opłatę emisyjną od życia. No bo przecież podobno ludzie też emitują jakieś tam gazy cieplarniane, jak sobie bąka puszczą, no to pewnie wprowadzą, to jest tylko kwestia czasu, opłatę emisyjną od życia. Marża detaliczna, jeszcze VAT, czyli nie dość, że akcyza, to jeszcze VAT. To paliwo mogłoby, ono kosztuje 3 zł, ono kosztuje połowę z tego. I oni nas tak robią w balona ze wszystkim. Dosłownie ze wszystkim. Ze wszystkim. Ktoś powie, ale za granicą też jest drogo. No ale oni nie mają tylu podatków, co my. Oni nie mają tego. Tylko my tak mamy. Jest jeszcze jeden czynnik, jak podaje Money.pl, który może przynieść podwyżki cen paliw na stacjach po 1 stycznia. Czy ceny paliw mogą wzrosnąć bardziej? Wiele zależy od siły polskiego złotego. Wydaje mi się, że wiara rynków zagranicznych i inwestorów w zmiany, które może wprowadzić nowy rząd, gdy ich jeszcze nie wprowadził. Po nowym roku może nas czekać lekkie osłabienie złotego i to może spowodować docelowo wzrost cen paliw. Tak powiedział jakiś tam pan doktor Błażej Podgórski. Uwaga, jak tylko wypowiada się jakiś doktor, profesor, no to każdy myśli, że on ma rację. On jest nieomylny, bo to jest doktor. No przecież on jest doktorem. No przecież kurczę, on jest doktorem. On naprawdę jest doktorem. Jak wylicza firma Reflex, opłata paliwowa obecnie stanowi 3% ceny benzyny 95 i 6% ceny litra diesla. I z tych wszystkich obietnic, które były, powoli wszystko zostanie wycofane. I obudzimy się w takiej rzeczywistości, że tam może 5% z tego, co mówili, zrobią. Bo im nie zależy na tym, żeby te obietnice spełniać. Im zależy na tym, żeby o tych obietnicach powiedzieć, zapewnić, że oni tego dokonają, po czym Kiedy już osiągną stanowisko, to oni już tego nie zrobią, bo oni tak naprawdę nigdy tego nie mieli w planach, żeby to robić. Oni nawet nie poczynili ani nie poczynią żadnych kroków w tym kierunku, bo to jest tak, jak wy byście sobie coś wymyślili i od razu z góry wiecie, że tego nie zrobicie, no ale powiecie to na forum gdzieś tam tego i wiecie. O, podam taki przykład. To tak jak ja bym na przykład dzisiaj wam powiedział, słuchajcie moi drodzy, ja mam taki fajny pomysł na kanał. Ja sobie zamieszkam na bezludnej wyspie i będę dla was robił fenomenalne filmy z naturą w tle i będę wam codziennie pokazywał tę bezludną wyspę. Tak w 2025 roku. Przecież ja wiem dzisiaj, że ja tego nie zrobię. Może kiedyś wyląduję na bezludnej wyspie, ale to tak przypadkowo. I oni tak działają. To jest ich tok działania, tok rozumowania. Bo ich głównym celem jest dorwanie się do korytka, bo tam przy korytku jest dużo pieniędzy, są media, można sobie pójść tu, tu, można się sfotografować, jest o nas głośno. Jak ja patrzę na tę Radę Ministrów, na tych posłów, widzę to wszystko. Teraz to nawet nie ma pani minister, tylko jest pani ministra. Pani ministra, ministra. To jak to odmieniać? Czy to jest w słowniku języka polskiego? Bo było o, kogo, czego? Ministra. To teraz jest ministra, ale to jak to odmienić? No tak jest. Nawet język zmieni, no ale co, jak już nie ma pierogów ruskich, tylko są pierogi ukraińskie, no to... A tak a propos tych pierogów, no to byłem jakiś czas temu gdzieś tam w piekarni, polskie małe miasteczko i mówię pani, dzień dobry, poproszę jedno opakowanie pierogów ruskich. Pani tak natarczywie powtarza, a ukraińskich? Ja mówię, tak, tak, ruskich. Przynosi i mówi, no proszę tutaj opakowanie pierogów ukraińskich. Wiecie, takie... Starała mi się wmówić, że ja źle robię, że ja źle mówię, że ja popełniam błąd. Ale nie, ja tak zostałem wychowany zawsze od dziecka i jadłem pierogi ruskie. I to samo ci politycy. Oni też nam wmawiają, co jest dla nas lepsze. Bo oni tak chcą, bo oni chcą, żebyśmy to robili. Tak samo jak z tymi pierogami. Wy wiecie swoje, wy wiecie, że wy macie rację, ale nie, to my mamy rację. My wam podniesiemy ceny, to dla waszego dobra. Okej, dobrze, dosyć tego narzekania. Kurczę, bardzo ciężko mi się teraz robi film dzisiaj, bo mnie tak zbiera na kaszel. Byłem bardzo chory. Całe te święta to byłem przeziębiony, przeziębiony. Uwaga, nie skrakerowany kraken jakiś tam, coś tam grasuje, nie. No przeziębiony byłem i powiem wam tak. Czosnek, węgiel aktywny i tyle. I witamina C naturalna i tyle. Nic poza tym i fajnie przechodzi. Nawet nie było tego stadium takiego naprawdę rozwalenia całego ciała, organizmu, tylko tak się utrzymywało. Nie dopuściło do rozłożenia mnie.
I to jest bardzo fajne. I takie lecznictwo jest super. Ach, przepraszam, zaraz zostanę nazwany jakimś szamanem, kimś, kto źle działa. Aha, a propos tych nowotworów, to ciekawe, skąd nagle tyle tego wszystkiego. W ostatnich latach tyle się tego narobiło, ale pamiętajcie, czosneczek jest naprawdę, to jest taki prawdziwy, naturalny ten, co oni tam przepisują. No, lekarze lubią przepisywać antybiotyk. O, antybiotyk, taki naturalny. Zsiadłe mleczko i nic was nie pokona. Jesteście niezwyciężeni. Jesteście niepokonani, tylko trzeba ruszyć. A tam, że tam, no pan teraz Tusk będzie przeznaczał 3 miliardy na onkologię, to fajnie, fajnie, fajnie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko. Też nie ma co na zapas kupować, robić tych zakupów paliwowych, bo to często jest tak, kiedyś było tak, że tam wszyscy papier wykupili, ja później szedłem po ten papier i nie było papieru do toalety, bo no wszyscy wykupili. Jak już będzie, to będziemy się martwić. Na razie nie ma co panikować, no ale to, że oni nie spełnią swoich obietnic i to, że będą nas okradać, to jest pewne, no to jest tak jak w banku. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, papa.